Proszę Państwa, powodów było kilka. Ja sobie pozwolę skupić się na tych ostatnich, które się działy. Otóż po pierwsze, koncepcja Centrum Kongresowego była od dawna przeze mnie lansowana. Najpierw usiłowaliśmy to zrobić w partnerstwie publiczno-prywatnym. Rozmowy się ciągnęły dosyć długo, było kilku chętnych, czy nawet mogę powiedzieć kilkunastu, którzy mówili, że oni bardzo chętnie w to wejdą, bardzo chętnie to zrobią. Jak już przychodziło do konkretów, to okazywało się, że po pierwsze bardzo chętnie to zrobią, ale na warunkach takich, że miasto tutaj będzie dopłacało do bieżącego utrzymania bez przerwy co roku określoną kwotę. Znaczy w ten sposób, że jeżeli centrum będzie przynosiło dochody, to będą te dochody dla nich, jeżeli będzie przynosiło straty, to miasto będzie pokrywało w połowie te straty. Druga koncepcja, którą prezentowano, była taką koncepcją, że my wybudujemy takie centrum, ale przy hipermarkecie. Tam będzie hipermarket, który będzie przynosił zyski i obok tego będzie sobie stało centrum. To jest kwestia tego typu.
A panie prezydencie, a mógłby pan tak do finału, bo ja mam jeszcze jedno pytanie.
Dobrze, ja chcę panu odpowiedzieć rzetelnie na to pytanie.
Ale nie, tylko wie pan tak, żeby nie literacko, tylko tak.
Dobrze, dobrze. Chcę panu powiedzieć, że kiedy już doszliśmy do wniosku, że nie ma sensu dalej iść w partnerstwo publiczno-prywatne, które zresztą pan tak bardzo lansuje, a co do którego ja jestem momentami sceptyczny, rozpisaliśmy konkurs międzynarodowy, który też troszeczkę potrwał. Po rozpisaniu tego konkursu, ogłoszeniu wyników, chciałem panu powiedzieć, że sam projekt, wykonanie projektu trwało prawie 2 lata. Po tym okazała się jeszcze powódź. I ta powódź nam uświadomiła, że te wszystkie badania geologiczne, które były do tej pory czynione, wzięły, mówiąc brutalnie, w łeb.
To, panie prezydencie, przepraszam, to znaczy mam już timing, wiem jak to szło. Dobrze, to w takim razie ja mam takie pytanie. Jest taka instytucja jak Targi w Krakowie, która te słynne targi książki w namiotach robi i tak dalej. Oni się starają trzeci rok o WZ-kę u pana, za centralną, za Zikitem, tam mają 7 hektarów działkę, mają pieniądze na wybudowanie dokładnie takiego samego obiektu jak pan, tylko za 175 milionów złotych tej samej powierzchni. I jakie są powody, że oni trzeci rok tej WZ-ki nie mogą dostać? Bo mówią mi tak, że Zikit żąda od nich, żeby wykonali za 20 milionów taką estakadę nad torami i od drugiej strony niż od centralnej tam wjeżdżali. Bo wie pan, mógł pan mieć już właśnie taką przestrzeń i podatnika od prawie 7 milionów rocznie do budżetu, nie wydając pieniędzy publicznych i takie centrum by już było, no bo to właściwie można powiedzieć nawet to nie jest konkurencja, no ale byłoby. Jakie są powody, że 3 lata to wszystko trwa i jakieś Żądania się jeszcze od nich chce, skoro chcą być podatnikiem. Jakie są powody? Chciałbym to wiedzieć.
Ja chcę panu powiedzieć, że ja nie bardzo pana rozumiem, albowiem przed chwilą pan mówił, że pan żąda od inwestorów tego, żeby dołączyli się, żeby...
Ale od centralnej jest, ale jest wjazd, panie prezydencie, jest wjazd bardzo dobry.
Nie, nie ma to. Momencik, nie.
Jest.
Proszę państwa, nie.
No, inwestor mówi co innego.
Pan mówił o tym, że trzeba żądać od inwestorów, konkretnie deweloperów, żeby sami wybudowali drogę, żeby dołączyli wszystkie media.
Nie. No, panie prezydencie, no panie prezydencie, czy my się rozumiemy, po polsku mówimy?
No tak pan mówił o osiedlach komunalnych. Tutaj mamy, proszę pana, tutaj mamy inną sytuację, bo mamy ustawę, która mówi o tym, że inwestor ma obowiązek, jeżeli wzmaga ruch, dołożyć się do budowy trasy. I żeby już skończyć tą sprawę, chcę powiedzieć jedną rzecz. Dostaną WZ-kę, uzgodniłem z nimi, z szefami targów w Krakowie.
No to
Panowie, czas minął.
Będzie tak, jakby miało być. Inaczej troszeczkę, inną drogą, ale będzie.
Panowie, czas.
I teraz jeszcze, żeby
Dziękuję bardzo. Czas w tej rundzie minął. Bardzo dziękujemy.
była jasność, chciałem powiedzieć jedną rzecz. Po uzgodnieniu i po rozmowach z tymi inwestorami dowiedziałem się z gazet, że tego nie będzie. A więc ktoś z tych inwestorów niestety wprowadził w błąd.
Przejdźmy do pytań, drodzy panowie. Przejdźmy do pytań teraz od dziennikarzy. Joanna Porębska.
W Krakowie na razie jest tylko jedna inwestycja, mówię o parkingu pod placem na Groblach, która została zrealizowana w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego. Chciałam zapytać, jak panowie zamierzacie zachęcić inwestorów do współpracy z gminą, no właśnie, by budowali kolejne parkingi podziemne, mieszkania komunalne?
I rozpoczyna pan wojewoda Stanisław Kracik.
tak na pewno wypadło. A pan wie lepiej, dobrze <clears throat> wierzę panu.
Z całą pewnością. Z całą pewnością.
<clears throat> Znaczy ja mam wrażenie, że myśmy już w tym studiu o parkingach rozmawiali. Nawet uzgodniliśmy, że jest projekt parkingu przed Muzeum Narodowym Podziemnego i pod alejami z częścią. Pan prezydent, przypominam, mówił, że miał to być parking najpierw kilkupoziomowy, potem inwestor doszedł do wniosku, że tylko na 300 samochodów. Jakby ta sprawa już tutaj była omawiana. Znaczy z całą pewnością są doświadczenia takich miast jak Innsbruck, w których parkingi podziemne są, miasto nie wyłożyło ani grosza i oddało je na 30 lat i co jeszcze więcej, ma kontrolowaną cenę dla mieszkańców. Bo to, co dotyczy tego parkingu na Groblach, to już pomijam, że to jest 75 lat, pomijam to, że była taka umowa, że no, <clears throat> te parkingi tak zwane za darmo wokół zostaną zlikwidowane. Potem u mnie też byli ludzie, to państwo się zajmowaliście tym jako dziennikarze, że była taka propozycja, żeby za korzystanie z parkingu mieszkaniec płacił 700 zł miesięcznie, taki drobny abonament. Więc jakby trzeba powiedzieć, że ta inwestycja do udanych w tym miejscu nie należy, jeżeli chodzi o mieszkańców. Natomiast w każdym innym wypadku ja pytałem, ale któregoś z wiceprezydentów, nie pana prezydenta Majchrowskiego, to czy oni negocjując tą umowę interesowali się, jak będzie kreowana cena za parkowanie dla mieszkańców, tych sąsiadów? No powiedzieli mi, że się nie interesowali. No więc no to mamy to, co mamy.
Czas minął. Proszę o odpowiedź prezydenta Jacka Majchrowskiego.
Proszę Państwa, to tu jest parę rzeczy, które trzeba wyjaśnić. Otóż po pierwsze, była to pierwsza w Polsce tego typu inwestycja, a więc jakby przecieraliśmy szlaki. 70 lat dawała wtedy możliwość ustawa na takie rozwiązanie. Takie wyliczenia miał inwestor. Ale chciałem powiedzieć jedną rzecz, że w ramach tego parkingu, w ramach tych 70 lat powstał nie tylko parking, powstał cały kompleks sportowy na górze, powstało cały plac na Groblach i powstały wszystkie ulice dochodzące do placu na Groblach. A więc cały fragment został wyremontowany. Inwestor faktycznie postawił 700 zł jako abonament miesięczny, co jest dosyć sporą kwotą. Już po pewnym czasie, kiedy się okazało, że jest to kwota nie do przeskoczenia, zmniejszył ją o połowę. Sądzę, że biorąc pod uwagę cenę za godzinę parkowania w przeliczeniu na tą kwotę, ten abonament, nie jest to cena specjalnie wygórowana. Natomiast dla mieszkańców placu na Groblach, żeby była też jasność, zostały utworzone miejsca postojowe pod ich domami. A więc tutaj proszę nie mówić w ten sposób. Mieszkańcy otrzymali to, co mieli otrzymać. Natomiast gdy idzie o inne parkingi, oczywiście trwają cały czas rozmowy z inwestorami, bo to nie jest tak, że inwestor się rzuca i mówi: fajnie, ja wam wybuduję parking. Niestety.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Teraz kolejne pytanie. Małgorzata Mitek z Gazety Krakowskiej. Bardzo proszę.
Ponieważ z koleżanką nie jesteśmy zadowolone z odpowiedzi na to pytanie, postanowiłyśmy podrążyć ten temat i dopytać panów, ponieważ faktycznie jest problem z pozyskaniem inwestorów, którzy ulokują pieniądze w budowę parkingów podziemnych. Wiemy, że zmniejsza się liczba miejsc do parkowania na ulicach w mieście, w centrum, natomiast tych parkingów nie przybywa. W związku z tym, jak panowie zamierzają przyciągnąć takich inwestorów? Czy to jest w ogóle możliwe i czy macie wariant awaryjny?
Teraz odpowiedź pierwsza, pan prezydent Jacek Majchrowski.
<clears throat> Proszę Państwa, o tym, że jest to ciężka sytuacja z inwestorami, świadczyć może jeszcze historia parkingów. Jak Państwo pamiętacie, być może w 2002 roku jeszcze mój poprzednik podpisał umowę na budowę parkingów podziemnych z firmą Mitex. Oni wtedy otrzymali w umowie, oprócz różnych innych rzeczy, to, że będą zarządzali strefą płatnego parkowania. A więc dochody stałe i regularne. Mimo tego, po zrobieniu dokładnych rozeznań, dokładnych wyliczeń, wycofali się z tej umowy. Także to nie jest tak, że wszyscy czekają na to, żeby przyjść. Co my możemy robić? Proszę Państwa, są rzeczy dwojakie. Albo miasto będzie budowało parkingi wielopoziomowe, Albo będzie budowało parkingi podziemne, albo przyjdzie inwestor, albo będziemy budować parkingi po prostu na powierzchni, tylko i wyłącznie. Ale to oznacza w praktyce, że zajmujemy olbrzymią połać terenu, która jest potrzebna także dla innych względów. Zlikwidowaliśmy te parkingi, które były na Małym Rynku i na Placu Szczepańskim, albowiem były to miejsca, które no szpeciły absolutnie centrum Krakowa. No i idziemy w kierunku, tak jak mówię, szukania inwestorów na kolejne podziemne parkingi. Wszystko wskazuje na to, że ci inwestorzy się zdecydują na pewien kompleks parkingowy budowania.
Dziękujemy bardzo. Teraz odpowiadał będzie wojewoda Stanisław Kracik.
Znaczy tak, po pierwsze budowa parkingów wielopoziomowych w bezpośrednim sąsiedztwie centrum jest marzeniem ściętej głowy. Nikt się nie zgodzi, protesty zablokują każdą inwestycję. Parkingi na powierzchni, no to już wiemy, bo je praktycznie mamy, bo są wszystkie chodniki zajęte. Ci ludzie parkują. No jak zniknął parking na Placu Szczepańskim, to wiecie, co się dzieje przed Florianką i tak dalej. Tam nigdy nie było samochodów, w tej chwili stoją wszystkie dokładnie, jeden za drugą. Bogu dzięki, że panowie ze szczękami tam nie przychodzą i nie plombują tych samochodów codziennie, ale one tam po prostu stoją, bo nie zniknęły, no, się przeniosły kawałek dalej. To jakby prawo przestrzeni, tak to jest. <clears throat> Co ja bym w tej sprawie radził zrobić i co planuję zrobić? Otóż tych, którzy będą przygotowali taki projekt, <clears throat> wyślę do wspomnianego Innsbrucka. Dlatego, że tam ta konstrukcja polegała na tym, że operator wybudował parkingi, ale dostał równocześnie do tych parkingów prawo wybudowania handlowego pasażu w samym centrum, niedaleko magistratu w Innsbrucku. I w rozliczeniu parkingi są tańsze, on z tego pasażu handlowego korzysta i trzeba po prostu, że tak powiem, zrobić montaż finansowy, bo samego gościa od parkingów nie znajdziemy, dlatego że ludzie na przykład w lecie będą parkować, w zimie jest ich mniej, nie przyjeżdżają i z czego on wyżyje. W związku z tym to musi mieć projekt kompensujący i wtedy to się dogadamy. Nie ma takiej możliwości, że się nie dogadali, skoro można pod katedrą w Mecu parkować.
I teraz minuta riposty.
Tak, tylko że no to jest bardzo, bardzo ciekawa koncepcja, tylko ja muszę powiedzieć, że ja nie bardzo widzę możliwość wybudowania pasażu handlowego przed Muzeum Narodowym na Placu Biskupim czy koło Korony w Podgórzu, bo tam po prostu albo nie ma miejsca, albo nie są to tego typu miejsca, gdzie należy budować kolejne pasaże czy galerie handlowe. To jest możliwe, gdzie jeżeli się buduje parking gdzieś na obrzeżach miasta. Natomiast w centrum muszę powiedzieć, że nie byłbym zwolennikiem takiej koncepcji.
Ja, panie prezydencie, mówię o tym, że z operatorem trzeba się umówić na działania kompensujące, bo widzimy, że po prostu z samych opłat parkingowych oni tego nie zrobią i to jest jasne. W związku z tym miasto dysponuje dostatecznie dużą paletą ofert, żeby można było ten projekt kompensacyjny zrobić, bo alternatywa jest taka, że będziemy do tego im dopłacać, a chyba nie o to chodzi, prawda?
Drodzy Państwo, teraz pytania od publiczności. Proszę o wylosowanie kolejnego. Telewizor, na którym mamy czas, już za moment zostanie uruchomiony.
Niestety muszę losować jeszcze raz, ponieważ to jest pytanie do jednego tylko kandydata, a to mają być pytania do obydwu kandydatów.